<laughs> No i witajcie, kochani, jestem już u siebie. I co? I jestem przeszczęśliwa, bo jestem już z naszym pieskiem na spacerku. No, gdzie masz kijka? Gdzie masz kijka? Tu jest kijek, tak. No, pogryź sobie kijka. No, tu jest tyle trawki. Tu jest taki skwerek fajny. Tam jest woda. No, tylko tej wody oczywiście on nie pije, bo nie pozwalamy. Nawet on nie jest zainteresowany. No i tu jest takie miejsce, gdzie można sobie usiąść, klapnąć, pospacerować. Halo! Halo, bąbelku! Szukaj kijka, szukaj, szukaj, chodź szukamy kija. Chodź szukamy kija. No tutaj o, słychać nawet szum morza, bo tam dosłownie kawałeczek jest morze. Jest taki mały wiaterek, ale wiecie, fale się zawsze wzbierają. Chyba dobrze mówię, wzbierają. No i tak słychać ten szum fal, bo jest tutaj bliziutko. Łupinki od orzecha nie. Tego się nie je, ty wiesz. On wypluwa. Tak tylko sobie pomlaska. Chodź, zostaw łupinkę. Chodź, chodź. Tak, zostaw, zostaw, kochanie. No i piesek przywitał mnie cały szczęśliwy. <laughs> No i tak, słuchajcie, no jechałam siedem i pół godziny, tym razem o pół godziny dłużej. A dlaczego? Bo podczas drogi były cztery korki. Cztery korki, bo było zwężanie ulic, to znaczy tej jezdni. No i niestety tworzyły się te korki. No ale jechałam, pierwszy raz tak jechałam, że załoga pasażerów, wszyscy jechali do Trójmiasta od granicy po zmianie busa. No i dlatego tak kierowca nadrobił to wszystko, bo od granicy w Kołbaskowie pruł od razu na Wejherowo. Tam wysiadała jedna pani, potem jeden pan w Rumi wysiadł, a potem ja wysiadłam i reszta pasażerów No i tutaj na chwilkę przerwałam. Zaraz go zapnę na smycz naszego Roniego, bo jakiś piesek idzie, mały, bo mały, ale wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Lepiej trzeba uważać. A, tu spotkały się pieski, ale on jest tutaj łagodny. Tutaj pani powiedziała. No i nawet nie są zainteresowane zabawą. No, nie jesteś zainteresowany zabawą, nie? Nie. No chodź, idziemy dalej. Piesek poszedł z panią. No i tak, na czym ja to skończyłam? No właśnie, to ja jestem taka rozkojarzona troszeczkę, jak jestem z pieskiem, już wcześniej mówiłam, bo trzeba pilnować pieska, jak się spuści jego ze smyczy, żeby tak troszeczkę sobie sam poganiał, bo też bardzo lubi, prawda? No chodź tutaj. No chodź. Idziemy dalej, chodź. No i no właśnie ta załoga była, że jechała do Trójmiasta. Wszyscy właśnie po kolei sobie wysiadali i tylko pół godziny dłużej jechałam do domu. Najważniejsze, że człowiek dojechał do domu bezpiecznie. O, tutaj sobie tą alejką pójdziemy dalej. No, cieszę się bardzo, że jestem już w domu, bo wystarczy. I zobaczcie, miesiąc czasu i naprawdę wystarczy. Przyjechała zmienniczka. No i ona była bardzo zdziwiona, że ja jeżdżę tylko na miesiąc czasu. Tu przechodziły pieski. No, nawet ciułała. I to były pieski, to znaczy to są pieski wszystkie tej pani. Bo się zapytałam, czy wszystkie pani, a ona tak. A ja mówię, o, to pani ma wesoło. Ona mówi, o i tak. No i ta opiekunka, która mnie zmieniała, to ona była taka zdziwiona. No ale jak to po miesiącu tylko? Przecież firmy y, sobie życzą po sześć tygodni najkrócej, a ja tylko na miesiąc. A ja mówię, y, no posłuchaj kochana, no bo żeśmy jakoś tak przeszły na ty, tak też niechętnie tam, a już nie będę tego komentować w ogóle.
No i yy, ona mówi, że no a tutaj na miesiąc, że ja jadę, tak jakby mi nie wierzyła. A ja mówię, to co firmy chcą, to jest jedno, a to co ja chcę, to jest drugie. Ja mówię, no przecież ja nie będę się dostosowywać do firmy, tylko firma ma się dostosować do mojego czasu prywatnego, a nie, że ja tutaj mam mieć jakieś wytyczne, że sześć tygodni. Ja po prostu powiedziałam firmom, które do mnie dzwoniły za każdym razem, że mnie interesuje miesięczny wyjazd. Jeżeli będą mi proponować na dłużej, no to po prostu niech nie proponują mi żadnego zlecenia, bo szkoda naszego czasu. Firmy, jak firmy czasu, tylko przede wszystkim mojego, bo firmy, koordynatorki, które dzwonią, to one są w pracy, więc ten czas mają wykorzystany, żeby zarobić, a mój czas to jest moim czasem prywatnym i na zbędne rozmowy czasu tego nie mam. No. No i wyobraźcie sobie, ona się tam mnie wypytuje. Ona nie była aż taka przyjemna. W ogóle robiła jakieś takie miny, jakie, takie skwaszone, mina niezadowolona jakaś taka za każdym razem. To nawet moja seniorka zauważyła, że coś jest nie halo. No i się nawet jej zapytała, czy ona jest smutna, czy ona jest z czegoś niezadowolona. I za każdym razem, kurczę, jak tam przyjeżdżają te, te, te opiekunki, to one zawsze mają jakieś takie, yy, no takie miny skwaszone wręcz. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie, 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 tam nie wolno. Chodź, tutaj dalej idziemy. Tam nie wolno. No on też musi się nauczyć, że nie w każdy zakamarek może wejść. Ale on jest ostrożny, całe szczęście. No i ta opiekunka mówi, no ale no jak to, no przecież jak ja jestem tutaj drugi raz, no to przecież ja się zmieniam tutaj z jakąś opiekunką i mnie powinien obowiązywać jakiś taki grafik wymian, bo ona się mnie pytała, kiedy ja wrócę, czy ja wracam w ogóle na to zlecenie, a ja jej powiedziałam, że, że nie mówię, że nie, że wrócić może i wrócę, ale też nie wiem kiedy, być może w listopadzie. A ona mówi, że no ale jak to w listopadzie? Ja przyjechałam na y, dwa miesiące. A ja mówię, no to siedź sobie tutaj te dwa miesiące, jak będzie wszystko ok, to siedź sobie i zarób. I ona była taka w ogóle niezadowolona, że ja jej w ten sposób odpowiedziałam. No ale kurczę, no, no ale o co chodzi?
Ja mówię do niej, ja mogę przyjechać, ale nie muszę, ja nic nie muszę, ja mogę. No i znowu ona czegoś nie zakapowała i mówi, no, no tak jakby nie mogła sobie pozbierać myśli, że ja w ten sposób odpowiedziałam, że ja jeżdżę na ten miesiąc. No cały czas miała jakby problem y, z tym moim miesiącem pobytu, nie? No i ona dalej uderza ze mną w gadkę. No ale przecież ja jestem z firmy. Ja mówię, no ja jestem z firmy, tak, tak, jestem z firmy. Słuchajcie, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. No kurczę, my rozmawiamy po polsku, a to to, a to tamto yy, wypytuję, ja jej odpowiadam i nadal niezadowolona ze wszystkiego. Ja mówię, słuchaj, no nie rób takiej miny do niej, bo yy, przyjechałaś, to właściwie no jaki ty masz termin? Jaki ty masz termin yy, przyjazdu tutaj? No bo ona yy, wcześniej mówi, że ona, przy, ona yy, ma w planach, żeby tutaj być yy, dwa miesiące, no ale ona tak za bardzo nie kapuje, że nie pojmuje, że ja mówię, że może wrócę, może nie wrócę, że ona może zostać. <laughs> I mówi do mnie, no, no wiesz, no, no ale powinniśmy być tacy no dla siebie życzliwi, pomocni. No w ogóle ona normalnie jeszcze trochę jeszcze jakby jakieś zarzuty by mi robiła. A ja mówię, no to właśnie no jesteśmy dla siebie tolerancyjni, oczywiście musimy być, no powinniśmy być przede wszystkim. A moja życzliwość polega na tym, że ja mówię tobie, że jeżeli nie wrócę w listopadzie, to ty możesz być przez te dwa miesiące. Zarób sobie sieć tutaj. No mówię wam, ona mnie kurczę jakoś tak drażniła o, na samo wejście w ogóle. No i mówiąc jej to, że moja życzliwość z mojej strony jest taka, że ja nie będę nalegać na przyjazd w listopadzie, jeżeli ona chce zostać te dwa tygodnie dłużej, tak? No wybaczcie, troszeczkę tak y, urywam to, co mówię, bo tutaj y, ktoś na rowerze przejeżdżał i też musiałam zaczekać z pieskiem, żeby się pod koła nie dostał, wiadomo. No dobra. No i wracając do tej, tej zmienniczki mojej, ona mówi, no bo wiesz, bo ja chcę być taka, no, fair też wobec ciebie, czyli mnie, że no ja nie chcę ci odbierać kawałka chleba, <laughs> ona do mnie mówi. A ja mówię, ale powiedz mi, o co chodzi? No bo ja mam, bo ja mam tutaj Mi firma powiedziała, że sześć tygodni z możliwością przedłużenia, tak? A ja mówię, no to jak ci tak powiedziała i przyjęłaś takie warunki, no to kurczę, o co chodzi, powiedz? No wiesz, no o to chodzi, że jak ja sobie coś zaplanuję, no to wiesz, no każdy ma swoje jakieś życiowe plany. No ty też na pewno masz jakieś swoje życiowe plany. Ja mówię, no tak jak każdy z nas, no tak. No i o co chodzi dalej? No i właśnie, no więc ja sobie tak zaplanowałam na dwa miesiące, a jak przyjdzie mi na przykład zjechać stąd wcześniej, po sześciu tygodniach, no to ja tak samo mogłam zupełnie inną sztylę sobie wziąć. A ja mówię, no dobra, ale powiedz mi, o co ty masz w ogóle jakieś, nie wiem, pretensje do mnie, czy, czy o co tobie chodzi? Jeżeli przyjęłaś y, zlecenie na sześć tygodni z możliwością przedłużenia, no to też y, musisz się spodziewać tego, że y, może potrwać to albo dłużej, albo krócej. Ja od siebie mówię ci, że jeżeli będzie tutaj wszystko w porządku i rodzina będzie chciała, żebyś została, to możesz zostać dwa miesiące. Dla mnie nawet trzy miesiące możesz tutaj zostać. No i tak, <laughs> ale ona w ogóle na samym początku i, i nie wiem, normalnie nie wiem, o co jej chodzi. Ja mówię jej od siebie, że y, nie ma żadnego problemu dla mnie, żeby ona została, załóżmy, dwa miesiące, tylko to y, zależy wszystko od rodziny. Y, jeżeli ona będzie wykonywać swoje y, czynności, obowiązki tak jak należy i rodzina będzie z niej zadowolona, no to niech ona zostanie. To kurczę, to cały czas miała tak jakby pretensje do mnie, że ja może chcę tutaj wrócić, czy może wrócę. Ja nie wiem, to tak jak ja bym była dla niej jakimś zagrożeniem czy coś. Słuchajcie, no normalnie ja nie wiem. A to przeważnie jakieś pretensje wiecznie mają kobiety, które są z południowej Polski, powiem wam. Zawsze kurczę pieczone coś. Zawsze coś, ale w ogóle bezpodstawnie. No. A ja jeszcze jej powiedziałam, no to słuchaj, no to albo rozmawiasz z firmą, że jedziesz na bite y, dwa miesiące, czy tam trzy miesiące i firma musi ci zapewnić ten pobyt, no chyba że wyjdzie coś w trakcie, ale tu przyjęłaś sześć tygodni, tak, z możliwością przedłużenia. No to kurczę, po polsku chyba wyraźnie yy, powiedziała ci firma, a ty żeś to przyjęła. A co będzie, jak ty się wywiążesz ze swoich obowiązków, to tylko leży wszystko w twoich rękach, nie w moich. I nie miej do mnie jakichś pretensji nieuzasadnionych, bo ja generalnie nie wiem, o co tobie chodzi.
No i ona w końcu, no, no dobrze, no, no, no dobrze, no zobaczymy, jak to będzie. A ja mówię, no dokładnie, no zobaczymy, jak to będzie. Ja jak nie przyjadę, załóżmy w listopadzie, no to może przyjadę w następnym roku. O mnie się nie martw, martw się o siebie. Ja ten filmik, który teraz nagrywam, będę puszczać w całości. Ja nie będę jego tutaj montować, ani skracać, ani niczego tutaj wycinać. Także jak no <laughs> będę klepać trzy po trzy w pewnych momentach, to no darujcie mi, dobra? <laughs> Ta moja zmienniczka przyjechała rano, jak ja już kończyłam tą moją podopieczną myć, no ale był dzwonek do drzwi. No i mówię do mojej seniorki, że to ja lecę szybciutko y, otworzyć drzwi. Ona tak, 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 że ona tutaj poczeka w łazience na krzesełku. No i co? No jak ona miała przejąć pałeczkę, ta opiekunka, yy, ode mnie, no to tak sobie pomyślałam, że ona może wejść na górę i od razu zobaczyć, jak to dalej yy, wyglądają te czynności przy seniorce. No i słuchajcie, tak było. No dobra, zeszłam szybciutko z góry na dół, otworzyłam drzwi. Ona wtachała dwie ogromne walizki. No nie będę tego komentować, bo generalnie wyszło na to, że sześć tygodni przyjęła z możliwością przedłużenia. Po co jej te dwie ogromne walizki, jeszcze torebka podręczna. No dobra, ja nie będę w to wnikać. Dobra, dla mnie opiekunki może, mogą tam kamienie przewozić albo nie wiem, może lodówkę ze sobą tam przywiozła małą w tej walizce. No kurka wodna naprawdę, bo to, to jest normalnie aż dla mnie takie dziwne, śmieszne. No dobra, pojmi, yy, pomińmy to. No i jak otworzyłam jej właśnie drzwi, pomogłam jej tą jedną walizę yy, wtachać na górę, to znaczy na te pierwsze piętro. No i ona mówi, że gdzie jest seniorka? Ja mówię, że jesteśmy jeszcze w trakcie, no, po kąpieli, ubieram seniorkę, tylko przyszłam ci drzwi otworzyć. Ja mówię, jak chcesz, to możesz wejść tam na górę i zobaczyć, jak to po prostu wszystko wygląda. Bardzo chętnie, nie? Ale ten nos na kwintę miała tak spuszczony, tak jakby była dosłownie, wiecie co, obrażona, że ona przyjechała do pracy. No serio wam mówię, kurde, no dla mnie, no, ja właściwie pierwszy raz się spotkałam z tak skwaszoną miną. Bo wiecie, każda y, kobieta, która przyjeżdża, No to wiadomo, jest ciekawa, jest taka niepewna jeszcze, ale takiej miny skwaszonej to jeszcze w życiu nie widziałam u żadnej, <laughs> u żadnej kobiety, która mnie zmieniała. No i wyobraźcie sobie, wchodzi na tą górę. W ogóle nie zdejmowała ani kurtki, ani butów, w ogóle wlazła w tych buciorach, w kurtce. No taka jakaś dla mnie to taka troszeczkę bez ogłady kobieta. No ale to też pomińmy, jeżeli byście chcieli podyskutować na yy, no, podobny temat, no to można sobie podyskutować, owszem. I weszła na tą górę i tak patrzy, tak ją obcięła tą seniorkę. I ona mówi do mnie, a, a to, to co ja muszę jej pomagać ubierać się? Po polsku do mnie, nie? A ja mówię, no tak. No tak, a ja mówię, no ale ja, ale, ale, no ale jak ty żeś się dowiedziała? Ty w ogóle wiesz, do jakiej ty pracy przyjechałaś? No tak, no ale no powiedziano mi, że seniorka jest mobilna. A ja mówię, no jest mobilna, no ale w takich czynnościach, wiesz, pomoc, no ja mówię, chyba wiesz, że seniorka ma dziewięćdziesiąt lat i trzeba jej no trochę y, pomóc, y, czy, czy sweterek, czy te pieluchomajtki pomóc y, ubrać. No jakaś asekuracja chyba czasami jest potrzebna. No tak, no ale mobilna to dla mnie znaczy, że robi wszystko sama przy sobie. <laughs> No ja mówię, że no ona robi, ona no ma jedną rękę yy, no taką niesprawną. To wiesz o tym czy nie wiesz? No tam coś, coś tam, coś tam wiedziałam. Ja mówię, no to jeżeli nie wiesz dokładnie, yy, na co ty się piszesz, to ja mówię, to w ogóle po co ty przyjeżdżasz do pracy? Słuchajcie, mnie tak wkurzała ta jej taka, taka dziwna, yy, taka zgryźliwa mina. Ona od razu pokazała swoje niezadowolenie. I w ogóle wiecie co, ani cześć, ani pocałuj mnie w dupę, nic normalnie. Ja mówię do niej, wiecie, no tak jakoś chciałam fajnie, tak po kumplowsku jakoś, no po kumplowsku to wiadomo w cudzysłowiu, no ale chciałam ją jakoś tak przyjąć weso- na wesoło. Tutaj tego ona miała taką minę, taką jakbym chciała mnie to kurde zjeść z nienawiści, nie? No tutaj znowu przechodziła pani z takimi dwoma pieskami i musiałam przerwać na chwilkę. Aha, no i ona mówi do mnie, no i co ty jeszcze przy tej seniorce robisz? Tak, tak, taki, takim tonem, takim. A ja mówię, no jak co robię? Ja mam tam wszystko dla ciebie napisane, taką ściągawkę, żebyś wiedziała, jak zapomnisz, co, y, co ci tam firma powiedziała, to znaczy firma, no, no firma to może mówić, firma to jest firmą, ale koordynatorka jej, nie? Nawet nie pamiętała, jak jej ko- koordynatorka ma na imię.
No ale dobra, mniejsza z tym też, nie? No i mówię, że trzeba ją nasmarować, nakremować, nasmarować taką maścią rozgrzewającą. No tego to, to jej w ogóle nie powiedziano, nie? A ja mówię, słuchaj, aha, że ona tego nie ma w ogóle napisanego. A ja mówię, ja nie wiem, co ty żeś pisała, ja nie wiem, o czym ty żeś rozmawiała z firmą, ale naprawdę taki ton miała i takie podejście, no masakra, słuchajcie. I ja mówię, no to jeżeli czegokolwiek albo za dużo nie wiesz, to trzeba się podpytać. To trzeba się podpytać. Ja mimo wszystko, jak mi koordynatorka przekazuje, co jest do zrobienia przy seniorze czy seniorce, to jeszcze oprócz tego zadaję jej swoje pytania, żeby później nie było, kurczę, jakichś rozczarowań i tak dalej. A firma też może nie wiedzieć, ale ty też powinnaś wiedzieć, że osoba dziewięćdziesięcioletnia też potrzebuje jakiejś tam dodatkowej asekuracji, tak czy nie? No, no tak, a ja mówię, a w ogóle ile ty jeździsz tutaj do opieki lat? A ona, fu, wiesz co, to nawet ci nie powiem, bo nawet nie zliczę. A ja mówię, no to yy, nawet samo to powinnaś mieć jakieś wyobrażenie i to dokładne, yy, wręcz powiem, to powinnaś mieć doświadczenie i nawet mnie nie pytać o takie rzeczy. Ja ci powiem tylko jedno. Seniorka ma bardzo dobrą pamięć, bardzo dobry słuch i bardzo dobry wzrok. Także jak będziesz miała jakiekolwiek pytania, co zrobić, to ona ci na pewno wszystko powie. Także nie masz się czego obawiać. A powiem ci, że ta sztela jest bardzo spokojna. Nocki są przespane. Tutaj będziesz miała dużo czasu wolnego. Nie, ona niezadowolona i cały czas tak jak ja, tak jak ona by mi nie wierzyła. Kurde, no to po co? Słuchajcie, po co jechać do pracy? Jak ktoś jest jakiś taki nastawiony negatywnie, to po co przyjeżdżać, tak? No i y, tekst. No to już kilka razy było tak, że ona też do mnie mówi, wiesz, że ty też jeszcze będziesz obiad robić, bo ja jej powiedziałam, że koło trzynastej, czternastej będę miała wyjazd. No to mówię, ale nie musisz mi takich rzeczy mówić. Dla mnie możesz iść spać, ja ciebie obudzę na ten obiad. Ja mówię, dziewczyno, czy kobieto jej powiedziałam, nie lubię tego zwrotu kobieto, no ale dziewczyno chyba jej powiedziałam, że no nie musisz mi takich rzeczy mówić, ja wszystko zrobię, nie bój się, ja ciebie nie zagonię nigdzie do pracy, spokojnie idź sobie spać. I wiecie co? I ona poszła spać. Ale mówi, ale wiesz co, to ja y, chociaż trochę tego śniadania przekąszę i ja pójdę do łóżka. Ja mówię, proszę bardzo, chodź, ja ci zrobię śniadanko, tutaj tego podam ci wszystko, co i jak, co pijesz, kakao, herbatkę czy kawę. No kawę, kawę. Ja mówię, z mlekiem, z mlekiem. No i z cukrem, jest tutaj cukier? A ja mówię, no pewnie, że jest cukier. Ja mówię, tutaj jest wszystko. Tutaj jest wszystko, tutaj ci niczego nie zabraknie. No dobrze, no to możesz mi zrobić kawę, możesz mi zrobić, a nie poproszę kawę. Wiecie, no taki normalnie, taki, takie zachowanie byle jakie, o, o tak nazwę to, byle jakie zachowanie. No, później po, ten obiad był, to zrobiłam takie kupne pierożki z, mięs, z mięsem, kalafior z bułką tartą y, ugotowałam, no i kawałek takiej kiełbaski, coś jakby, ale to nie była parówka, tylko taka szynkowa, cienka kiełbaska, po jednej sztuce dla każdego. No to zjadła, no to kiedy ty masz ten wyjazd? A ja mówię, no czekam, aż kierowca zadzwoni już dokładnie, kiedy, co i jak. Ja mówię, spokojnie. No teraz to też nie będziesz musiała nic robić, bo usiądziesz sobie z seniorką na ławce tutaj. No przede wszystkim seniorka pojedzie do góry, no ale nie wiem, jak to dzisiaj będzie. No ale jak to dzisiaj będzie? A ja mówię, no nie wiem, jak to dzisiaj będzie, no bo ja wyjeżdżam, no to na pewno seniorka jest pod wpływem tych emocji. No to dzisiaj może nie przyjdzie, nie, nie pojedzie na górę, no i po prostu posiedzi sobie w ogródku. A ona do mnie taki tekst. No to jak ty żeś sobie wychowała seniorkę? To ty żeś ją nie nauczyła, że w chwili pauzy, podczas pauzy ona powinna jechać na górę? A ja mówię, czy ty nie rozumiesz tego, że ja dzisiaj wyjeżdżam i ona, ja nie będę tutaj się mordować z nią, szarpać, żeby ona pojechała na siłę do góry. No musisz chyba zrozumieć, że ja jadę do domu, to ona dzisiaj akurat nie pojedzie na tą górę położyć się, tylko no chce po prostu jeszcze mi pomachać. No ja nie wiem, no ja nie wiem. Ja mówię, no to ja nie wiem, co ty wiesz. Ja wiem tylko to, co ja wiem i to, co ja tobie przekazuję. No mówię wam, kurka wodna, normalnie obłęd, obłęd, dosłownie obłęd. Jak ja swoją seniorkę wychowałam, no, a ja mówię do niej, no to ty teraz zostaniesz seniorką i ty spróbuj ją wychować po swojemu.
Na tym, kochani, zakończę ten dzisiejszy filmik. A jak będziecie chciały w ogóle, bo mogłabym gadać i gadać przez te pół dnia, te, te jej zachowania, te jej odzywki, te jej pytania, te w ogóle te, te jej powiedzenia jakieś tam od niej samej. No dla mnie to normalnie jakaś porażka. Porażka. Zachowujmy się, kurde, jak, jak przystoi, jak należy, a ona normalnie, no, wywarła na mnie takie lekko negatywne wrażenie. Naprawdę. I to kobieta, no tak z wyglądu to ona też już miała, o, i to tak dobrze po sześćdziesiątce. I żeby tak się zachowywać? Kurka wodna, ludzie, skąd wy przyjeżdżacie? <laughs> Ojej, jej, jej. A jak już y, przyjechał samochód po mnie, no to ja mówię, no to trzymajcie się kobiety, y, przede wszystkim bądźcie zdrowe, wiecie, no grzecznie, kurczę. Ona do mnie, no, no to cześć, no zobaczymy jak to będzie, a ja jeszcze jej na koniec mówię, jak będzie, no to y, leży wszystko przede wszystkim w twoich rękach, bo ty przejęłaś teraz pałeczkę i ty będziesz się opiekować y, seniorką, więc y, życzę wam y, dwóm, żeby było wszystko jak najlepiej. I pojechałam bez żadnej takiej dodatkowej gadki, bo naprawdę nie było już o czym i no nawet powiem z kim. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to w komentarzu odpowiem. Pa, pa, pa. Całuski ślę.